Mistrzostwo Polski to jest spełnienie marzenia, czy to jest początek historii dopiero, którą będziesz pisała?
Myślę, że to obydwa. I spełnienie marzenia, i jednak dopiero początek. To jeszcze wczesna kategoria.
Jest wzruszenie, jest radość?
Jest, oczywiście. Chociaż no, nie było Natalii, mojej, no takiej najlepszej rywalki, ale i tak się bardzo cieszę ze zwycięstwa.
Uśmiechniesz się?
Mogę się uśmiechnąć.
Hubert, rozmawialiśmy tutaj na mecie w listopadzie, wygrałeś. Dzisiaj wygrałeś ponownie.
No zdecydowanie tak. No zdecydowanie bardzo dobrze się jechało. Bardzo ciężka trasa, błotnista, dużo techniki i siły. No, dzięki, to tyle w sumie.
E, bardzo czułeś e, Zigiego na plecach?
Zdecydowanie tak, no jeden z mocniejszych zawodników myślę w stawce. Z bardzo dobrą techniką i przygotowaniem na cały sezon.
E, cieszysz się, że już po sezonie, czy cieszysz się przede wszystkim ze zwycięstwa?
Cieszę się przede wszystkim ze zwycięstwa, bo to było takie moje marzenie. No i cieszę się, że to już jest koniec sezonu, a teraz czas na, na szosę.
Tosię Kucharską pytałem na mecie, czy Mistrzostwo Polski w juniorze młodszym to jest spełnienie marzenia, czy dopiero początek spełnienia marzeń?
No myślę, że to takie jedno z pierwszych yy, spełnień marzeń, no i zobaczymy w przyszłości, jak będzie dalej.
Zigi, e, czego ci zabrakło, żeby wygrać? To było tylko kilka sekund.
Siły chyba. I no siły.
A gdzie to się siła robi? Bo chłopaki są z szosy, ty jesteś z M T B. Jest jakaś różnica?
Chyba jest, bo po tym błocie to oni lepiej chyba idą.
Zgodnie z punktami, a w tym momencie też Maciej Rogalski dziewiąty, a dziesiątkę zamyka Jakub Grygiel, Wiktoria Jarocin.
Michał, rozmawialiśmy tutaj na mecie w listopadzie. Widzimy się dwa miesiące później. E, czujesz, że wykonałeś progres w ciągu tych dwóch miesięcy?
E, myślę, że tak, że na pewno. Że na pewno poprawiłem swoją technikę przełajową, bo tego mi brakowało. Siły też doszło, ale no dzisiejsze warunki, kurczę, zaskoczyły mnie kompletnie. Bo dopiero po dwóch okrążeniach zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę szybciej jest biegać niż jeździć. I myślę, że w ciągu tych dwóch kółek traciłem tyle czasu na jazdę i marnowałem siły, że już nie miałem szans, żeby, żeby dogonić czołówkę.
Z czego wynikało to, że dzisiaj bieganie faworyzuje?
No myślę, że z tego, że warunki po prostu się z dnia na dzień kompletnie zmieniają. Dzisiaj się roztopił cały śnieg, który wczoraj jeszcze tutaj leżał i zrobiło się tyle wody, woda się tak pomieszała z ziemią, że jest taka maź po prostu błotna, która bardzo, bardzo hamuje rower.
Cieszysz się, że już koniec sezonu?
No muszę przyznać, że trochę tak, że no sezon przełajowy nie jest moim ulubionym, ale jeżdżę go, bo wiem, że to jednak punktuje później w sezonie letnim i na tym najbardziej zależy.
Teraz co, za chwilę ciepła Hiszpania?
No w sumie tak, za, za dwa tygodnie ciepła Hiszpania, może jakieś starty się pojawią, jeszcze nie wiem, ale już na pewno rower przełajowy powoli będę odstawiał na bok.
Dziękuję i gratulacje za dzisiejszy wyścig.
Dzięki wielkie.
Mistrzostwo Polski w kategorii junior. E, minęło troszkę już od tego wyścigu. E, jaka masz w tej chwili myśl, refleksję, co, jakie wspomnienie tej rywalizacji?
Na pewno bardzo miłe, zadowolony jestem z siebie, a na pewno <clears throat> taka niepewność, bo na ostatnim kółku niestety duble trochę utrudniły tą rywalizację, ale już wiedziałem, że nie mogę tego jakby odpuścić i dowieść to muszę do mety.
E, czy to był, tak jak właśnie mówię, e, minęło trochę od tego wyścigu, czy to jest w twojej ocenie bardzo dobry wyścig w twoim wykonaniu, czy masz do siebie jeszcze jakieś, nazwijmy to, uwagi?
Nie, myślę, że dobry wyścig, wiadomo, coś tam do poprawy, ale na ten moment jestem zadowolony bardzo z siebie.
E, I co teraz myślisz o Mistrzostwach Świata?
E, tak, od początku sezonu już dałem sobie cel właśnie na dwie najważniejsze imprezy, czyli Mistrzostwa Polski i Świata. I do tego dążę, żeby te Mistrzostwa Świata się też teraz przygotować jak najlepiej i pokazać się z jak najlepszej strony tam.
E, parę tygodni temu przepaliłeś nogę w zagranicą na arenie międzynarodowej w imprezie wysokiej rangi. E, oswojony jesteś z taką atmosferą?
E, tak, jeździmy w tym roku właśnie na takie zawody zagraniczne, żeby się oswajać z tą, można powiedzieć, presją i z tym otoczeniem międzynarodowym. E, w Loenhout bardzo fajny wyścig, upadek zaliczyłem, czym później, jakby można powiedzieć, konsekwencje były, że miałem obite żebra i w Besançon ciężej się jechało, z oddychaniem był problem, ale jak mówię, doświadczenie kolejne zdobyte i to zaprocentuje na pewno gdzieś na właśnie Mistrzostwa Świata czy na innej rangi wyższej zawodach.
Jakie miejsce, jaki wynik chciałbyś przywieźć z Mistrzostw Świata?
Nie patrzę na wynik, chcia-, chciałbym, żeby był się po prostu tak jak dzisiaj zadowolony i można powiedzieć dumny.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Piotrek Hankus, srebrny medal. Było prawie złoto i chyba był upadek na koniec.
O, już ostatnią rundę wjeżdżam i słyszę, że oni krzyczą dziesięć sekund. Poszedłem no, naprawdę, nie wiem, z dwieście procent swojej umiejętności. I już te ostatnie dwa metry już jechałem z Kacprem koło w koło.
Kończy
I na ostatnich dwóch ściankach błotnych za późno zeskoczyłem z roweru, odjechało mi koło.
a ósmy.
No i poleciałem, no i straciłem to, co odrobiłem. Głowa od razu przestaje lekko pracować i ciężko się zebrać znowu, jak już wierzę, to sam koniec już.
A wczoraj przypomnę, wychowanek Koźlinianki Koźlinek Marka Cieślaka Igor Łączkiewicz został najlepszym żakiem, ale jak wiecie, o jednym bucie.
To była ostatnia szansa taka tak naprawdę, żeby go dojść. Ale jestem zadowolony, bo z rundy na rundę szło tempo coraz lepsze i coraz bliżej się zbliżałem, więc jestem się dumny, bo dyspozycję miałem bardzo dobrą.
Rzekł mu się but i dojechał jako pierwszy. To są piękne historie.
Czy to jest wymarzony debiut w kategorii? W sumie jesteś pierwszoroczny cały czas.
Myślę, że jak na to, że zacząłem przełaj, jestem może na dziesiątych zawodach w życiu, to bardzo dobrze mi poszło.
Dziewiąty.
Jednak no, brakuje trochę tego złota i tej koszulki, ale no trudno, no.
Rafał Noculak. W tym momencie
Nie zawsze się wygrywa.
W tej samej kategorii jeszcze jesteś za rok, więc jeszcze jedna szansa.
a za nim reprezentant Gliwic Jan
No tak.
A czy to się napawa optymizmem też w kontekście kolarstwa górskiego, cross country?
Jeszcze raz?
Czy to, co dzisiaj osiągnąłeś, napawa cię też optymizmem w kontekście kolarstwa górskiego i sezonu letniego?
Myślę, że tak, na pewno.
Będziesz rozpamiętywał ten uślizg, upadek na trawersie, czy to raczej już jakby zamknięta historia?
Myślę, że i tak dałem z siebie wszystko.
Meldował się na miejscu trzynastym.
Mógł być jeszcze ten spektakularny finish, ale no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Wyścig był bardzo dobry.
Korona Kielce.
I jak na te warunki, w których uważam, że Kacper jest przygotowany i sprzętowo dużo lepiej i myślę, że technicznie radzi sobie w błocie też lepiej, to poszło mi bardzo dobrze, jestem z siebie bardzo dumny.
A jeśli chodzi o trasę, ona się zmieniała z rundy na okrążenie, ten wiatr przesusza to błoto?
Mam wrażenie, że tak, chociaż na tym momencie tutaj, na pierwszej, pierwszym taki, co był trawers i odblokowali nową taką trawę. To tam z rundy na rundę miałem wrażenie, że jest coraz większe bagno i coraz ciężej było przejechać.
I finał z elitą mężczyzn i Marek Konwa będzie miał trzynasty tytuł mistrza.
Ale jeżeli chodzi o resztę trasy, to z rundy na rundę było lepiej. Było lepiej i rzeczywiście i szło to szybciej.
Piotrek, dziękuję bardzo i gratuluję.
Dziękuję.
Malwina Mul, przypominam, lepsza jeśli chodzi o kategorię młodzieżową do lat dwudziestu trzech. A Malwina Mul wicemistrzynią Polski w elicie Open.
Jakie to są emocje?
Właśnie Malwina Mul, zameldowała się na drugim miejscu Open, a na pierwszym
Nie wiem, już jechałam tę ostatnią rundę i nie dowierzałam, że to się naprawdę dzieje.
Zaprocentowało bieganie na boisku?
No, najwidoczniej. Nie no, ćwiczyliśmy też bieganie, bo myśleliśmy, że będzie plaża. Na plaży nie było, ale, ale biegania było strasznie dużo.
Spoglądam, bo jeszcze tam nie widać, nie widać za plecami wyścigu była tam Alicja Matuła, była tam Rozalia Kupczak.
I ta ostatnia, ja już tak wjeżdżałam po drugiej rundzie i tak błagam, pokażcie dwójkę, a nie trójkę, bo ja nie dam rady.
Pragniemy góra, ale od tego sezonu
Kiedy uwierzyłaś? Czy to do ciebie już dociera?
No, zaczęło powoli docierać przed ostatnimi trawersami. A myślę, że docierać będzie jeszcze długo.
Poprawiny urodzinowego prezentu.
I to jakie?
Czyli albo grubo, albo wcale.
Najlepsze urodziny w moim życiu. Dzięki.
Srebrny medal tutaj w Cetniewie. Niewiele zabrakło do złota, cały czas ich chyba widziałaś na horyzoncie.
Tak, widziałam to się na horyzoncie, jak ktoś mi cały czas krzykał dwadzieścia sekund, dwadzieścia pięć, nie, dwanaście, ale mówię, kurczę, no widzę, że nie będzie łatwo ją dogonić, bo to jest niby dwadzieścia sekund, widzę ją, ale na tej trasie to jest bardzo, bardzo dużo jednak. E, to się szybko biegała dzisiaj, po prostu naprawdę bardzo szybko biegała, była najmocniejsza i no nie było łatwo jednak ją dogonić.
Czy to był twój pierwszy start po kontuzji?
E, tak, tak, to był mój pierwszy start po przerwie, e, nie licząc sztafet oczywiście, piątek był pierwszy, czyli mój czwarty, piąty start w tym sezonie. <laughs>
Przyjechałaś z jakimiś nadziejami, z jakimiś jakąś myślą o wyniku, czy z racji tego, że wracałaś po kontuzji, raczej chciałaś po prostu się sprawdzić?
Nie wiedziałam, czego się spodziewać, szczerze mówiąc. Byłam ciekawa, wiedziałam, że ma-, mam nogę, bo trenuję, więc <laughs> widzę, jakiej jestem dyspozycji, ale nie wiedziałam, jak to będzie na przełaju, bo to jednak jest godzina jazdy bardzo, bardzo mocno. Nie wiedziałam, jak będą przygotowane dziewczyny. To nie powiem, zawsze staję na starcie, by wygrać, powiem szczerze, ale jestem mega zadowolona z medalu, bo no, mówię, jestem po przerwie i nie wiedziałam, czego się spodziewać.
Dziękuję, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Nagrywamy tę rozmowę godzinę po wyścigu. Emocje opadły, jaka jest twoja refleksja?
Refleksja jest taka, że się bardzo cieszę, że od tylu lat, od kiedy ścigam się przełaj, dalej kończę Mistrzostwa Polski z medalem. Powiem szczerze, że był to bardzo ciężki wyścig, bo nie spodziewałam się tylu, tyle elementów do biegania, praktycznie większość rundy. Byłam przygotowana na jazdę, ale no niestety się nie udało. Fajnie, że, że mieliśmy okazję wywalczyć na sztafecie te złoto drużynowo, więc wracam z dwoma medalami, podobnie jak w zeszłym roku, tylko w innym kolorze.
Czy to, że było tego biegania dużo, to jest taki duży znak zapytania nad tym, czy to była kolarska impreza?
Miałam takie myśli podczas, podczas jazdy i pomyślałam sobie, dobrze, że nie było tej plaży, bo byłoby chyba jeszcze więcej biegania, przynajmniej na naszym wyścigu, ale...
Czy co, raz na wozie, raz pod wozem, ale medal jest.
Medal jest, jestem zadowolona, więc to minimum jest oczywiście zrobione, maksimum w drużynie. No i oczywiście w przyszłym sezonie widzimy się ponownie.
Dzisiaj widziałem cię na trasie od samego rana tak naprawdę, wczoraj również towarzyszyłaś swoim zawodnikom.
To jest tak, że masz mimo wszystko możliwość skoncentrować się na swoim starcie, czy ta głowa jednak pracuje wokół całego teamu?
No, skoncentrowałam się dzisiaj od rana w sumie na swoim starcie. Wczoraj mieliśmy bardzo intensywny dzień, troszeczkę się nabiegałam, może też za dużo, ale, ale warto to robić, bo y, łączę pracę z pasją, więc y, myślę, że mogę być zadowolona z dwóch stron tutaj.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Maria Ambrożkiewicz, mistrzyni Polski e, juniorek. Poprawiłaś wynik z piątku.
Y, tak. <laughs> Tak, no jestem mega zadowolona i było lepiej niż w piątek na pewno. Tak.
Na samym początku rywalizacji nie prowadziłaś, tam tasowała się czołówka. W którym momencie wyszłaś na prowadzenie?
Y, chyba na początku drugiego kółka mi się wydaje, w sumie nie pamiętam już, ale no, no zwątpiłam na pierwszym kółku, bo nie radziłam sobie tak dobrze z bieganiem jak pozostałe dziewczyny, ale, ale jakoś to wyszło.
Nadal jakby, mimo że nie radziłaś sobie z bieganiem, to biegałaś więcej po tej trasie niż jeździłaś? Jak, jak, jakie masz wspomnienie jakby teraz w tej rywalizacji?
No nie wiem czy więcej, ale na pewno bardzo dużo i cały, cały ślimak prawie przebiegłam, więc no dużo tego biegania było.
I opłacało się biegać?
No, no miejscami tak, miejscami tak, było szybciej dużo.
E, Masz sobie jakieś takie duże emocje związane z tym zwycięstwem? E, Czy raczej nie nastawiałaś się tutaj na złoto i to jest bardziej niespodzianka dla ciebie?
No właśnie nie byłam pewna, bo dziewczyny, jestem pierwszoroczna juniorka, no to nie wiedziałam jak tam drugoroczne. No nie spodziewałam się w sumie.
Marek, czy jest trasa, jest, są warunki albo jakiś układ, który ci nie sprzyja, jeśli chodzi o przełaje?
No na chwilę obecną, jak widać, chyba nie. Każde warunki są dobre, ale e, no czułem się dzisiaj dobrze, tak? Kontrolowałem.
Trzynasty tytuł, trzynasty szczęśliwy, pechowy, czy nie jesteś w ogóle przesądny?
E, I tak i nie, w sumie na Igrzyskach Olimpijskich też miałem trzynasty numer, złapałem gumę, a dzisiaj obyło się bez defektu, więc e, no nie mogę narzekać, trzynasty tytuł, więc rekord na skalę światową, że tak powiem.
Bierzesz Mistrzostwa Polski z marszu, czy jednak e, przygotowywałeś się pod tą imprezę, czy raczej Mistrzostwa Świata to jest impreza docelowa dla ciebie?
Przy docelowej imprezy to Mistrzostwa Świata, tak? Trochę trenowałem teraz mocniej, więc dzisiaj byłem zmęczony. E, teraz jeszcze dwa Puchary Świata mnie czekają, więc tam chciałbym właśnie powalczyć o wyższą lokatę.
Masz sobie entuzjazm ze tego kolejnego zwycięstwa tutaj?
E, no jest to kolejna koszulka, na pewno cieszy, tak? Ale e, <laughs> nic to nie zmienia w mojej karierze, że tak powiem, więc... Ale tytuł Mistrza Polski cieszy zawsze, tak?
Za rok elita znowu?
E, proszę?
Czy za rok znowu w elicie?
E, no raczej tak, nie w Mastersach. <laughs> To wtedy już nie będę jeździł.
Czy dopóki jesteś w stanie rywalizować na poziomie elity, to jeździsz, a mastersi to raczej już nie twoja bajka?
Nie z kariery, definitywnie.
Mamy to nagrane.
Dobra.
Filip Helta, drugie miejsce, srebrny medal. Jesteś wysoki, lubisz chyba biegać.
No, lubię, lubię. Mam dwa psy, więc lubię.
Ta trasa dzisiaj faworyzowała osoby, które są w stanie biegać szybko, no i mają długie nogi.
No, myślę, że bieganie szybko nie, nie jest wystarczające na tą trasę. To jest tak naprawdę, dzisiejsze warunki były bardzo siłowe. To nie był zwykły bieg, tylko to był bieg z piętnastu kilo, nie no, dziesięciokilogramowym rowerem na plecach. Więc to jest co innego niż bieg. Tak naprawdę ten wyścig wygrało się siłą i tyle mogę powiedzieć.
Wracając do przełajów w zeszłym roku, po wieloletniej przerwie, e, myślałeś, że w tym roku będzie srebrny medal, że będziesz drugim najlepszym zawodnikiem w Polsce?
Eee, celowałem w medal, chciałem zdobyć ten medal w elicie, w przełajach. Zrobiłem to. No dzisiejsze warunki. Eee, ostatni czas spędziłem dużo na rowerze przełajowym. Jeździłem w błocie, w domu po różnych technicznych fragmentach, więc tą technikę przełajową sobie podciągnąłem w ostatnich tygodniach. Eee, no i dzisiaj wszystko zagrało. No, nie ukrywam, że odbyło się bez przygód, bo złapałem dwie, rozwaliłem dwie szytki podczas tego wyścigu. No ale słabo wystartowałem, no ale taki chaos był na starcie, że, że no miałem prawo tak naprawdę. Ja jestem zadowolony z tego wyniku. Medal biorę w ciemno, a wicemistrzostwo jak najbardziej. No Marek jest specjalistą od przełai, jest najbardziej doświadczony, najmocniejszy, więc no należało mu się za ten sezon.
Co trzeba zrobić, żeby wygrać z Markiem Konwą?
Eee, <laughs> no dzisiaj trzeba było przejechać idealny wyścig, bez żadnych błędów, dobrze wystartować. Myślę, że wtedy dałoby się nawiązać troszeczkę walkę. Nie wiem, no może Marek nie jest w jakiej najlepszej dyspozycji, może te warunki też mu nie służyły, ale, ale no myślę, że to jest czołówka europejska. Eee, żeby nawiązać walkę, to trzeba było się w stu procentach skupić na przełaju. Gdzieś tam w sezonie letnim trzeba było wcześniej skończyć go, odpocząć, przygotować się na jakimś zgrupowaniu, no i, no i budować tą formę od y, września tak naprawdę.
Przyszły sezon dla Ciebie? Kolarstwo górskie, kolarstwo szosowe. E, o czym myślisz, jeśli chodzi o kolejny e, sezon letni?
Eee, tak naprawdę nie mam jeszcze określonego planu, ale no chciałbym się sprawdzić w kolarstwie szosowym. Eee, gdzieś tam no pojawić się na wyścigach M T B, ale bardziej postawić na tą szosę. Eee, gdzieś jeszcze wykorzystać to, póki mam dwadzieścia siedem lat, e, żeby jeszcze tego kolarstwa szosowego liznąć.
Dziękuję, Filip, gratulacje, piękny wyścig dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
No i na wywiad czekam. No wiem, wiem. No, Czy jesteś najwyżej sklasyfikowanym zawodnikiem na Kanti?
E, prawdopodobnie tak. Jeden, w zasadzie dzisiaj to był jedyny rower, który mi działał bez zarzutu, więc jestem z niego zadowolony.
Nie trzeba było hamować na tej trasie?
E, zdecydowanie nie, oprócz, no może jedynie tam na tym zjeździe do plaży. Plaża myślałem, że będzie taka, e, jak byłem godzinę przed, zalana totalnie po, po schody. Wjeżdżamy, a tam ładnie, normalnie jak po asfalcie się jechało. W, każdy, w jednym momencie mi zalało aż po połowę e, do butów. E, woda mi zalała, pewnie to będzie na zdjęciu, ale ciekawe, ciekawe.
A jak sam wyścig, sam rezultat? Zadowolony jesteś?
E, miałem nadzieję, że Karola wyprzedzę, ale no obronił się. E, bardzo dużo biegania, jednak przygotowanie e, pod względem biegowym e, było tutaj bardzo ważne. Cały ślimak e, bardzo dużo weryfikował, e, a na całej trasie to było szukanie przyczepności gdzieś, gdzie można zadysponować tą mocą, co ma się pod nogą.
Dzięki, Piotrek, gratulacje.
Dziękuję ślicznie.
Dużo ćwiczyłeś biegów przed startem tutaj?
No właśnie, to jest chyba kluczowe pytanie, bo trochę się nabawiłem jakiejś kontuzji pleców i rzeczywiście w planie były marszobiegi, e, a, a wyszło piętnaście minut biegania w czwartek, no i, no i niestety warunki były takie, że no to był gwóźdź, gwóźdź do trumny i, i plecy się trochę odezwały i, i też jakby no, no te bieganie po prostu mi nie szło, więc myśleliśmy o tym, planowaliśmy, no ale no niestety, no czasem tak bywa, no, no i pewnie szkoda, no bo, bo fizycznie czułem się bardzo dobrze, te warunki nawet mi odpowiadały, no ale ilość biegania na trasie i, i to, że bieganie faworyzowało po prostu dzisiaj taki, no po prostu dobry medalowy rezultat, no mi nie pomogło, ale, ale i tak chyba było okej, no.
Jesteś zadowolony?
No umiarkowanie, no liczę na pewno na więcej, w Ełku poszło fajnie, e, wszystko szło zgodnie z planem, pewnie no właśnie kwestia warunków, pewnie jakby wyścig był w, załóżmy w piątek, no to poszłoby mi zdecydowanie lepiej, a, a tak to jest okej, no przełaje.
Przełaje są dodatkiem.
Tak, zdecydowanie, no całkiem mi to wychodzi, tak, i każdego roku jakiś fajny wyścig mi się zdarzy, fajny rezultat, ten, ten sezon na pewno był najlepszy, no najgorszy Mistrzostwa Polski, ale nie zawsze wynik świadczy o tym, jak się człowiek przygotował i, i o tej satysfakcji, więc jest okej.
I za chwilę w ciepełko.
No tak, chyba za tydzień lecę i, i za dwa tygodnie Costa Blanca. Fizycznie czuję się dobrze, tam biegania raczej nie ma, więc powinno być fajnie.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Staszek, parę lat temu e, tytuł Mistrza Polski. E, przełaje są gdzieś w twoim sercu w szczególnym miejscu?
Przede wszystkim rower jest w moim miejscu. A jeżeli już uporałem się z jakimiś takimi rzeczami jak obrona, czy, czy dużo pracy w sezonie letnim, no to może teraz jest czas, żeby wrócić do systematycznego treningu i też jeszcze coś tam zaznaczyć to, że Nowak to gdzieś powinien być z przodu.
A był dzisiaj z przodu?
Nie.
A będzie?
<laughs> Zobaczymy, czas pokaże.
Dzięki.
Dzięki.